I tym oto sposobem doszedłem do wieńca. Pierwszym rogiem. Na tym kamieniu będzie już wieniec. Cześć, witajcie w kolejnym dniu. W ogóle chyba powinienem zmienić nazwę tego kanału na, nie wiem, buduję dom po godzinach. <laughs> Słuchajcie, fajna sprawa, bo nie dalej jak wczoraj pytałem, zastanawiałem się o tym kominie, że mówiłem, że będę musiał zapytać kierownika i projektanta, skonsultować ewentualnie z projektantem. I <laughs> wyobraźcie sobie, że kierownik mi tutaj zjechał, miał po drodze znowu gdzieś tam i tak dalej. Przywitałem go i mówię mu, właśnie o panu myślałem, wczoraj o panu myślałem, mówię, że będę się musiał z panem skontaktować, bo mam pytania. No i w sumie kilka pytań. Rozwiał wszystkie moje wątpliwości. Dobra, to zostaje. Na tym kamieniu już będzie wieniec, teraz ja jadę w poziomie. Jak widzicie, tamta część będzie wyższa. Tutaj mam ten do dojechania i jeszcze jeden, nie, raz, dwa, sorry, bo się już mylę. Dwa kamienie tu jeszcze mam do dołożenia i też wieniec. I tak, pierwsza sprawa, rozwiał mnie moje wątpliwości na temat nadproży do okien. Nad oknami mogę zastosować kształtki U. Fakt faktem, kształtki U są wysokie na 24 cm, bo chcę je bodajże no, z tej drugiej firmy. Nie chcę mówić nazwy i tak dalej. Nieważne. Natomiast tak, tutaj od tej kreseczki mam jeszcze 40 cm wysokie okno, mam tutaj miarkę, mam, że być może te kształtki nawet spaszą idealnie, spasują. 40 do góry. Tutaj mi wejdzie jeszcze jeden pustek, czyli 32 na 12 cm i później mam kształtkę 24, czyli będzie 20. Jeszcze trzeba będzie troszeczkę domurować, tak to wyjdzie. W środku będę robił nadproża ceramiczne. Natomiast pytanie też padło na temat nadproża nad drzwiami tarasowymi i zasugerował jak najbardziej kształtki L. Rozrysował mi to tutaj w bardzo prosty sposób.
I tak, kształtki 3-metrowe, podwójnie. W środku jeszcze będzie zalane betonem ze zbrojeniem, tak jak tutaj pręty zbrojeniowe i tak dalej. I zastanawiam się, czy ich nie rozszerzyć na szerokość muru i z dołu potrzałować. Lepiej nie, żebym tą przestrzeń, o może narysuję, że jak będzie kształtka L, druga będzie tu, a mur jest szerszy, to tutaj wypełnienie styropianowe albo z XPS-a, najlepiej z XPS-a jako dodatkowy izolator, a dopiero tutaj będzie roleta w tą stronę i tak dalej. Także jak najbardziej tu w tym kierunku podążam. Aha, no i temat komina, bo się wyjaśniło. I słuchaj, dzięki Karol, żeś mi wbił klina, bo teraz tak. Jak najbardziej podkreślił sam to, że zyskam więcej pomieszczenia i na ścianie, i na tym. Sam tylko zasugerował coś innego. Żebym dokupił kształtki podwójne. Nie trzykomorowe, tylko podwójne. I podwójne dał w ten sposób. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, że druga kształtka się kończy tutaj. Natomiast pojedyncza kształtka, ona będzie doklejana, ona będzie w ten sposób. I zostanie mi tutaj ze 3 cm, ale tą kominówkę już będę miał w łazience. I w ten sposób to działam. Zyskam tutaj, że mam normalnie wentylację i w tym momencie dymny mogę zrobić albo tu, albo tu, gdzie będzie mi wygodniej, bo i tak tą kształtką pojadę od dołu. Także te dwie kształtki idą out. Może się je uda odzyskać, nie wiem, oszlifować albo coś w tym stylu i może w którymś momencie domurować, nie wiem. Zobaczymy. Nie będę starał się, żeby ich rozwalić, tylko spróbuję je odzyskać. Docelowo w pomieszczeniu będzie 2,60, 2,65. W tych granicach będę starał się zrobić to pomieszczenie w tej niższej. Wyższa część rozważam 3 metry lub 3,20. Rozmawiałem też na ten temat z kierownikiem przed chwilą. Zasugerował, że nie ma co iść, te 3 metry, 3 metry 20 to są naprawdę duże pomieszczenia i niepotrzebne grzanie, ale 3 metry jak najbardziej optymalnie, jeśli chcę mieć wysoko. No, także zostaje 3 metry, bo to była jedna z opcji. Kwestia tylko, wiecie co, ja bardzo cenię, jeśli ktoś ma inne zdanie ode mnie, tylko potrafi to racjonalnie uzasadnić albo cokolwiek, albo przekonać mnie. Także, a z kierownikiem to ja mówię, mam takiego kierownika, że... No i co się okazało, bo też porozmawialiśmy o oknach i tak dalej, no mówi, jak powiedziałem mu, gdzie kupiłem i tak dalej, przecież to jest mój kolega, w sobotę z nim miałem spotkanie ze studium, no mówię, no kurde, no to wcześniej już pan nie mógł powiedzieć, nie? <laughs> To bym wykorzystał jakieś jego znajomości, ale i tak udało mi się na oknach wynegocjować tą cenę, uzyskać, znaczy wynegocjować, no wynegocjować, bo nie ukrywam, targowałem się troszeczkę. Natomiast Ja świadczę usługi budowlane i oni też chcą z moich usług skorzystać, także nie negocjowali zbyt dużo ze mną, bo mogą też na mnie dużo skorzystać. Także ja myślę, że w dzisiejszych czasach to, wiecie co, może bym nie skłamałbym to, tak jak to było w czasach PRL-u. Ja tobie to, ty mi tamto. Nie wiem, wracamy do tych czasów? <laughs> No nie, no nie chciałbym, no ale patrząc na te ceny, patrząc na to, co się dzieje, no to do czego, w którym kierunku my idziemy? Okej, i będę miał narożnik wymurowany pierwszy w pełni. O, psasa. Kiepska wysokość, kiepskie rusztowanie w tym rogu, ale tyle mi wystarczy, żeby to wymurować. Nie będę musiał stawiać całych ram, tylko przestawię sobie to, co mam tutaj. Do wieńca na pewno ramy postawię pełne, jak będę robił wieniec. Póki co jadę z prowizorycznego rusztowania w tej niższej części, tak zwanej nocnej. O, jak ładnie. Jak ja to lubię. Światełko, no jest tam jakieś pół milimetra. Cynk, cynk. I lecimy. Zamierzam dzisiaj pobawić się tą stroną, może tą jeszcze dojadę. A tamta strona nieszczęsna. Jakoś nie idzie mi murowanie samego wejścia <laughs> i tamtej ściany. Tam naprawdę się nie ma gdzie rozpędzić. Z tej strony to jeszcze wygląda tak, ale zobaczcie, jak to wygląda z tyłu, z tamtej strony. No to jest zresztą tak, jak wygląda na wizualizacji. Tutaj się nie ma gdzie rozpędzić. Dwa pustaki półtora, dwa pustaki, trzy pustaki, 2,5, tam jest 3,5 pustaka. No, jeszcze muszę ten klej postrącać. I ten, tu się nie ma gdzie rozpędzić, a jeszcze trzeba wiązanie do ściany działówek robić. No. A tu można lecieć metry. Też wczoraj pociągłem na metrach. Dobra. Kolejna sprawa wyjaśniona. Wracam do murowania. A cóż, no nie będę was zanudzał, jak po prostu smaruję klejem i kładę kolejne pustaki. Chyba że znowu mi coś ciekawego wskoczy, także zaraz do was wrócę.